Środek od środka, wydanie nie tylko poszerzone, ale i olimpijskie. Mamy już wreszcie doczekaliśmy się Igrzyska w Tokio. W piątek, 23 lipca wystartowały. Ceremonia otwarcia była, materiały na TikToku, teksty dostępne z linkami są. I w dużym skrócie, bo droga do igrzysk była usiana skandalami, ale same igrzyska miały pokazać siłę ekonomiczną Japonii. W 2013 roku, jeszcze jako parlamentarzystka, oczywiście z ramienia rządzącej Partii Liberalno-Demokratycznej, obecna pani szefowa Japońskiego Komitetu Olimpijskiego, a w ogóle była medalistka igrzysk, pani Seiko Hashimoto, która wczoraj podczas ceremonii otwarcia także wygłosiła kilka słów ze strony organizatora, podpowiedziała premierowi, ówczesnemu premierowi Shinzo Abe, temu, który rok temu niespodziewanie zrezygnował ze stanowiska, żeby starał się o organizację igrzysk. Był początek 2013 roku. Zajęło Japończykom to 9 miesięcy, niecałe, żeby igrzyska dostać. Premier się bardzo ucieszył na ten pomysł. Pamiętał, jak sam był małym chłopakiem i widział igrzyska w Tokio, jakie to wzbudziło w nim poczucie dumy narodowej i w ten sam sposób chciał wywołać poczucie nowej dumy narodowej z tego samego narodu, z tego samego powodu w dużo młodszym narodzie już w XXI wieku. No i rozpoczęły się starania o Igrzyska Olimpijskie. Przypominam, był 2013 rok. Shinzo Abe zaczął niedawno drugą kadencję premiera po chwili przerwy, bo pierwszą miał 2006-2007. Czasy były inne. W 2013 roku zebrani wszyscy ministrowie razem podpisali się szybko pod dokumentem, pod strategią forsowania dążenia do igrzysk, a prasa szybko stwierdziła, że to jest czwarta strzała z trzech, czyli dodatkowa, opisanych w strategii nazwanej Abenomics, po polsku Abenomia. Ja to lubię tłumaczyć jako abekonomia, bo bardziej ten odcień ekonomii ma w sobie. Abenomia dla mnie jest taką sztuczną kalką z angielskiego. W każdym razie trzy strzały miały być po to, żeby tych reform ekonomicznych zgodnie ze starą japońską legendą nie dało się złamać, kiedy występują razem. Każdą w pojedynkę można by, tak jak trzech synów dzielnego wojownika, bo to o to chodziło, trzech strzał, które ojciec dawał synom, nie mogli przełamać na raz, a każda dawała się popsuć. Więc trzy strzały, trzy reformy, trzy kierunki reformy ekonomicznej premier zaprezentował wcześniej. Trzecia była niedookreślona, ponieważ zawierała w sobie różnego rodzaju reformy. Więc teoretycznie organizacja Igrzysk Olimpijskich, zarobienie na nich, pokazanie wielkości Japonii i przyciągnięcie milionów ludzi mogło się w tym swobodnie mieścić, ale ponieważ organizacja Igrzysk zawsze jest takim procesem zupełnie dodatkowym, stwierdzono, że jest to strzała numer 4 i tak było określane to staranie się o igrzyska japońskie w prasie. Po drodze, teraz mówimy o tym, że były skandale na drodze do igrzysk, ale zanim dostano igrzyska, także były skandale, które wychodziły później. Trzeba było szybko do nich przekonać świat. Działacze wręczali łapówki, to również jest udokumentowane, a poprzedni szef Japońskiego Komitetu Olimpijskiego 2 lata temu poszła w świat informacja, on wtedy zrezygnował ze stanowiska, że wręczał łapówki państwom, przedstawicielom państw afrykańskich za to, żeby popierali kandydaturę Tokio i także wmieszany był w to szef światowej lekkoatletyki, jeden z afrykańskich sportowców. On bodajże pochodził albo z Senegalu, albo z Kamerunu, ale teraz już nie pamiętam. Ale był znanym człowiekiem, znanym sportowcem. Starania były zatem trudne, ale jakże iście japońskie. W Japonii jest to też tak, że to powtarzam, bardzo... No, to nie jest dobre słowo, ale może i dobrze się dzieje, że te wszystkie skandale teraz wychodzą, ponieważ obraz Japonii nie jest tak cukierkowo, gejszowo, susiowaty, jak to się wydaje na świecie. Może i dobrze, że widząc te różne dziwne wpadki, ludzie przynajmniej zaczną szukać, bo nie liczę na media, żeby to było dobrze opisane, wystarczająco kompetentnie, ale przynajmniej może da im to do myślenia i zaczną szukać, sięgać po różnego rodzaju książki, z czego to wynika. W Japonii, bo chodziło mi tylko o to, że to taka była dygresja mała odnośnie tego, że jeżeli się tłumaczy, tak jak robimy tutaj to na kanale, różnego rodzaju nieprawidłowości na japońskiej scenie politycznej, które oddziałują na życie, to trochę trudno w to uwierzyć, bo osoba o tym mówiąca zaczyna się kojarzyć z kimś, kto wierzy w teorie spiskowe, podczas gdy japońska rzeczywistość naprawdę na tym polega. To tak jak wyrzucanie na dzień przed ceremonią otwarcia dyrektora odpowiedzialnego za program ceremonii otwarcia za uwagę o Holokauście, niewybredną uwagę o Holokauście z 98 roku. Człowiek był komikiem wówczas i zresztą to, co widzieliśmy podczas ceremonii otwarcia, nosiło elementy jego wyobraźni, zresztą bardzo ciekawej wyobraźni. Gdyby się przyjrzeć japońskim skeczom poziomu komedii, ale bardziej telewizyjnych programów niż filmów produkowanych, można się złapać za głowę i stwierdzić, że to jest zupełnie inny kraj niż ten wysublimowanej kultury, który mozolnie kreśli wszystkie znaki tak jak trzeba. Bo japońska komedia, japońskie poczucie humoru to jest zupełnie inny świat, to jest studnia bez dna z rollercoasterem strasznej tandety, wulgarności i brzydkich rzeczy. Dwoistość, ciągły dysonans. Więc może i dobrze, że taka informacja o tym, że Japonia składa się z więcej niż jednej twarzy, idzie w świat. To wszystko kolejną dygresją do tego, żeby do starań japońskich o Igrzyska Olimpijskie w 2013 roku dołożyć jeszcze jeden element układanki, mianowicie tak jak zawsze jest mówione o trójpodziale władzy sądowniczej, ustawodawczej i legislacyjnej, w Japonii uważa się, że jest jeszcze czwarta władza, która polega na jednym koncernie medialno-PR-owym, może bardziej PR-owo-marketingowym niż medialnym, ale to się też zazębia, Dentsu. Dentsu, powiązany z rządzącą Partią Liberalno-Demokratyczną, koncern, który produkuje reklamy, który obsługuje PR-owo wszystkich wielkich. Dysponuje niewyobrażalnymi budżetami, potrafi zaginać rzeczywistość, kreować ją na zamówienie polityczne, wpływać na embarga informacyjne i tym samym tworzyć klimat zainteresowania takiego, a nie innego. Dentsu, koncern marketingowo-PR-owo-medialny. Czwarta władza w Japonii. To też jest coś, co być może wyjdzie podczas tych igrzysk, być może nie. Wiele takich rzeczy mogę się założyć. Wiele takich skandali zostało zamiecionych pod dywan i obłożonych tak ciężką zasłoną, pod tak ciężką pokrywą włożonych, że być może byłyby w stanie naprawdę zaszkodzić takim kalibrem oskarżeń politycznych. A pamiętajmy, że na jesieni, w październiku będą wybory zarówno dla kierownictwa obecnej partii i tutaj obecny premier chciałby na pewno nie stracić stanowiska Yoshihide Suga, a chwilę później, kilkanaście dni później wybory parlamentarne, zatem patowa sytuacja. Nawet jeżeli obecny premier się nie sprawdza, wymiana go na innego kandydata trochę źle wróży rządzącej partii, która nie byłaby pewna dotychczasowego kierownictwa jeszcze podczas Igrzysk Olimpijskich i wzmożonej walki z pandemią, a także oczywiście pogarszającej się sytuacji ekonomicznej kraju. Patowa sytuacja, jak to zawsze w Japonii. Korzystają wszyscy, którzy są nie w rządzie, czyli opozycja. Japońska Partia Socjalistyczna ostatnio coraz częściej zabiera głos i coraz lepiej radzi sobie, ale nie jest to materiał popierający jakąkolwiek partię, tylko stwierdzam fakt. I coraz lepiej radzi sobie w wystawianiu kandydatów, nawet w wyborach uzupełniających, ponieważ udaje się osiągnąć taki mini konsensus po stronie opozycji w Japonii, żeby wystawiać tylko jednego kandydata, a nie rozbijać to antyrządowe poparcie na kogoś innego. Przy wielości wyborów wraca się często do tego pierwotnego rządowego kandydata, z którego się chciało zrezygnować. Być może strategia opozycji w wyborach na jesieni po igrzyskach będzie wyjątkowo skuteczna, albo przynajmniej bardziej skuteczna niż do tej pory. Jak na razie 2/3 głosów w japońskim Sejmie i tak należy do partii rządzącej, to jest miażdżąca większość.
Więc jak na razie Partia Liberalno-Demokratyczna może wszystko. Ale mamy igrzyska. Pole do nadużyć, wpadek, skandali. Droga do nich była usłana nie różami i nie kwitnącą wiśnią, która jakkolwiek kwitnie, to zaraz przekwita i to też się ogląda z uśmiechem i przejęciem, ale tym, co japońskie, czyli jednym wielkim fałszowaniem rzeczywistości. O tym na pewno będziemy mieli okazję mówić jeszcze częściej, a jako taki materiał podsumowujący drogę do igrzysk i otwarcie igrzysk proponuję na samo dzień dobry. Linki do tekstów i do materiałów oczywiście wkleję w komentarzu, natomiast czy w opisie tego filmu, a na bieżąco zapraszam na TikToka do opisywania tej rzeczywistości, która dzieje się podczas ceremonii otwarcia, już się zadziała 23 lipca i będzie się działa codziennie podczas igrzysk, bo w końcu są w Japonii. Sporty te same, sportowcy z całego świata, ale jesteśmy w Japonii i już jest inaczej. Dzięki za uwagę.